Witamy Was bardzo serdecznie. ósmego kwietnia obchodzimy Dzień Miłośników Zoo. Z tej okazji zaśpiewamy dzisiaj dla Was piosenkę pod tytułem Wycieczka do zoo.
W tej piosence zachęcamy wszystkich do okazywania pozytywnych emocji za pomocą wypowiadania samogłosek i prostych zwrotów, a także w każdym refrenie do wykonywania gestów razem ze mną.
Po piosence zaś zachęcamy również wszystkich do wykonania dwóch zadań.
Pierwsze zadanie będzie polegało na tym, aby wskazać zwierzęta, które mieszkają w różnych miejscach w zoo. Jakie to miejsca w zoo, dowiecie się w drugiej zwrotce piosenki.
Drugie zadanie.
Drugie zadanie będzie polegało na tym, abyście wymienili nazwy zwierząt ze względu na ich sposób poruszania się. A o tym usłyszycie w każdym refrenie. Zaczynamy.
Zaczynamy. W sobotę wybrałem się do zoo,
O!
a tam jak zwykle zwierząt sporo.
Ach!
Różnią się wyglądem i wielkością,
Tak?
charakterem oraz ruchliwością.
Aha!
Jedne fruwają, niektóre pływają, następne pełzają, a jeszcze inne tup, tup, tup. Jedne fruwają, niektóre pływają, następne pełzają, a jeszcze inne tup, tup, tup. W sobotę wybrałem się do zoo,
O!
a tam jak zwykle zwierząt sporo.
Ach!
Mieszkają w klatkach i wielkich terrariach.
Tak?
Są na polanach i w pięknych akwariach.
Aha!
Jedne fruwają, niektóre pływają, następne pełzają, a jeszcze inne hop, hop, hop. Jedne Fruwają, niektóre pływają, następne pełzają, a jeszcze inne hop, hop, hop. W sobotę wybrałem się do zoo,
O!
a tam jak zwykle zwierząt sporo.
Ach!
I tak mi się w tym zoo podobało,
Tak?
że aż do domu wracać się nie chciało.
Aha!
Bo w zoo zwierzęta jedne fruwają, niektóre pływają, następne pełzają, a jeszcze inne człap, człap, człap. Jedne fruwają, niektóre pływają, następne pełzają, a jeszcze inne człap, człap, człap.
Pa!
Pa.